Z różowym kamieniem dla ciebie ufolutek piękny.
Tata jest żonaty, to nie ma pieniędzy.
To nie umiesz.
No.
Aha, żonaty jest, to nie ma pieniędzy. No, co wam się nie podoba?
No.
I tak cię nagrałem.
Do kolekcji, bo wiem, że tam coś zbierasz w garażu czy tam gdzieś.
Do gabloty będzie, no kurczę. Wielkie dzięki. Hej, Kasiemka, witam wszystkich serdecznie. Niedziela dwudziestego siódmego kwietnia, targ staroci w Tychach. Ja dzisiaj znowu handluję wspólnie z Bogusiem. Towar już udało mi się <laughs> rozłożyć, ale powiem wam, dzisiaj było ciężko, dzisiaj było ciężko. Także zapowiada się ciekawy, słoneczny, słoneczny dzień chyba, oby, oby było fajnie. No i co, lecimy z tematem, zapraszam na odcinek. Tak pokrótce wygląda moje stoisko. Pięć miejsc <laughs> zajętych. W międzyczasie już udało się coś sprzedać. No, tak to wygląda. Towaru coraz więcej, miejsca w aucie coraz mniej. E, odwiedził nas oczywiście jeszcze Darek, ten, z którym żeśmy wspólnie łowili na magnesie. No i dzisiaj handlujemy z Bogusiem, nie? Także <laughs> zapowiada się ciekawy dzień. Już kilka osób też mnie odwiedziło. Słoneczko świeci, handelek idzie, się kręci. Jeszcze wszystkiego jeszcze nie <laughs> wyciągnąłem, no bo jakoś dzisiaj nie mam weny do układania towaru, no ale nic. Już beblą. Widzimy się, jak dojdę do siebie. Już zaraz to. Dobra, dziękuję. Okej. Proszę. No i tak powiem, troszeczkę się już sprzedało. <laughs> W międzyczasie dostawa towaru, że tak powiem. Dostałem laptopa takiego. Taki temat. No. <laughs> Fajnie, cieszę się bardzo. No jest fajnie, jest sympatycznie. Humory dopisują. Można się nareszcie wygrzewać. Łysienkę opalić. No sporo, sporo rzeczy się sprzedało. Tak więc jesteśmy zadowoleni. Jak tam, Boguś, u ciebie?
No, u mnie bardzo dobrze. Jestem zaskoczony dzisiaj wręcz powiem. To no rewelacja naprawdę.
O.
Dopisują ludziska i kupują.
No, to jest to. A którą mamy godzinę w ogóle?
E, e, wiesz, szczęśliwy jestem, czasu nie mierzę.
O, taka aktualizacja.
E, powiem ci tak.
Mam w telefonie. Dziewiąta.
Dziewiąta, tak. To już, już dziewiąta. Ja w sumie też za, zadowolony z tego handlowania. Ja w ogóle jestem zadowolony z mojego handlowania, bo już sprzedałem, sprzedałem takie rzeczy, które wczoraj chciałem już wyrzucić naprawdę, a tu ku mojemu zdziwieniu, także jest fajnie.
Ale jest fajnie, sympatycznie, wesoło, powiem wam. I ciepło przede wszystkim się zrobiło.
O.
No i to jest najważniejsze. Zaraz ściągnę kurtkę i, i będzie super, naprawdę. Także wpadajcie do Artura na kanał.
Jest blask.
Zapraszam bardzo serdecznie.
No ale oni już są, wiesz, bo oglądają mnie.
No tak.
<laughs> Wpadajcie do Bogusia, do pana taty.
U mnie też są niektórzy.
No i tak, humory dopisują. No godzina dziewiąta, naprawdę sporo, sporo tutaj mi towaru ubyło. Także jest fajnie, jeszcze mam dwa pudełka do wypakowania. Nie patrzcie, kto nas odwiedził. Jest Basia. Cześć.
Cześć, cześć, o
A. Macie zupę? <laughs> Żartuję.
Nie mamy.
Nie mamy zupy, żarcie.
Cześć Greg. Zasłoniłem cię. No Greg z Czarą nas odwiedzili. Tak, robi się ciekawie bardzo.
No fajnie, nie?
Fajnie, fajnie, cieszę się.
No bardzo fajnie.
A ta ostatnio Basia mówiła, że chyba przyjedziecie tu.
No tak więc zaczął się czas odwiedzin. Tylko tyle, co na chwilę odeszłem do mojego stoiska. Niewiele wam pokazałem. No ale nic, no. Trzeba pilnować swojej tutaj grzędy.
Tak.
My będziemy mieć
Dziękujemy.
Co macie?
kubeczki następnym razem, bo nasza pani ma na do piątego maja.
Ufolutki.
Aha, no, czasami, czasami.
Boguś rozdaje szczęśliwe kamienie.
No.
Ale fajnie.
<laughs> Ufolutki i takie różne.
O, o.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Z różowym kamieniem. Dla ciebie ufoludek piękny. Zielone, zielone ma oczka.
No dzięki.
Proszę bardzo.
Fajny. A to sam to robiłeś, ja? <laughs>
Oczywiście, że tak.
Normalnie. Rękodzieło. No dzięki. Dzięki, Bogdan.
Nie ma za co. To tak na szczęście i będzie świecił.
Czas prezentów. A kto nas to odwiedził? Zapomniałem, jak się wabi. No i tak, radio się sprzedało. Amator poszedł.
Też się opiekujemy, no nie? Cały czas i tak chodzę, wiesz, jak tak dalej. Ja raz żona do niej, raz
O. Cześć. Cześć, cześć. Co ty tu masz?
Tam.
Zakupy?
Nie.
To dostawa kufli.
No.
Jaką? No Kuba. Kuba nas odwiedził. Myślałem, że to... A ty żeś dla mnie przyniósł coś, tak?
No. Widzę, nikogo nie ma oprócz ciebie.
<laughs> Ja cię sole. Fajnie. Co to, to jest? Co to jest? Takie glinioki?
No, jeszcze są dwa, ale gdzieś tutaj mam dwa jeszcze. A to jest inne.
No patrzcie, no. <laughs> Dostawa towaru. Wielkie dzięki. Ale się zrobił ruch. Chyba że Kuba coś upatrzyła się tutaj.
Nie, nie, ja jeszcze mam trochę jeszcze.
Nic? <laughs> Kuba tylko do, dowozi szkło, nie? No. Właśnie będę to musiał tak jakoś tu poukładać i dołożyć.
Tylko muszę jeszcze sprawić sobie dzidziusia.
Aha.
Żeby to miało, miało, miało ręce, nogi.
No, no to powodzenia.
Proszę. Do kolekcji, bo wiem, że tam coś wybierasz w garażu czy tam gdzieś.
Do gabloty będzie, no kurczę. Wielkie dzięki, odwiedził mi Darek.
Nie ma sprawy. Tak.
Super. Cały czas coś się dzieje.
Tak jest.
Będzie w gablocie, na pewno jest dla niego miejsce.
Pozdrawiam y, wszystkich ludzi y, pozytywnie zakręconych.
<laughs> Dziękuję, dziękuję. Super, no patrzcie. Taka sytuacja. Dostałem syrenkę.
No,
O, proszę.
Piękna, no.
no super.
Musisz tą gablotkę powiększyć.
No kurde.
No może za mało.
Ale no jest normalnie super.
Fajne.
Taką mieć w oryginale i tak, taką, w takim stanie, żeby była, nie?
No.
O.
Nie, ideał, <laughs> no ma, ma coś w sobie, nie wiem. No jakieś.
Ale zawsze stare rzeczy mają coś w sobie.
Bo na pewno byś furorę robił na drodze.
No, kurde.
Syrenka.
No i co?
Piękna.
Fajna.
No, to lepsze jak ten nasz auto, co my nimi przyjechali.
Prawie jak Porsche.
No.
Od razu bym, <laughs> ja bym się zamienił od razu.
Ale był projekt syrenki jak...
No jest fajnie, super. Darek, wielkie, wielkie dzięki. Superancko.
To wszystkie pojedyncze.
O, witam, <laughs> dzień dobry. Co to znowu żeście mi tu przynieśli?
Z dostawą.
Jaką dostawą?
Tu jest obraz.
Może.
Taki cztero chyba częściowy, jak się nie mylę.
Kurde. Robert, tak?
Tak.
<laughs> Dzięki z rodzinką. E, jak huśtawka służy?
Jeszcze nie zamontowaliśmy.
Jeszcze nie zamontowaliście.
Jeszcze nie.
Aha. Ja cię solę, no. I co?
Że tu jest obraz.
A co, a co na tym obrazie? Jest konie? Kwiatki?
Kwiatki, kwiatki.
I tu jeszcze fanty. Dostawa. Ja. <laughs> No.
Ale ja nie chcę już tego.
I tu jeszcze mała czapeczka.
Ale to ja muszę... To ja muszę dzwonić po ten, po żonę, żeby chyba po mnie przyjechała dzisiaj. Co tu się, co tu się dzieje?
Byś musiał kiedyś przyjechać.
E, pięć złotych. Co ja mam, w którą stronę obejrzeć, bo tam też jest ktoś przyszedł. <laughs> Kasta i Zosia. I tak cię nagrałem. Dobrze, jest jeszcze i Kasta. Cześć Kasta.
Hej, Kasielka.
Jest moja tu wierna widzka Zosia. Myślę, że Beatka się nie obrazi, że jak ją nagram. <laughs>
Zapraszam na kanał. Podlinkuję oczywiście, jak nie zapomnę, z moją sklerozę, sklerozą, ale myślę, że
No i zaczęło się. No i tak, dostawa towaru. No i co ja mam teraz z tym zrobić? Ja cię solę.
No co zrobić? No trzeba wystawiać i dokładać lalki. Tu jeszcze więcej. A damy tutaj, nie? Może nie tematycznie, no ale może się uda sprzedać, nie będzie trzeba tego wieźć do domu. Taka lala. Jako żonę. <laughs>
No jak w piwnicy, nie?
Plecak dla Spidermana. Dobrze, dokładamy. I patrzcie, jakie radio tyskie. Normalnie, tematyczne, firmowe. Kubek z Paryża. Aha. Fajnie, dziękuję. Taki zegar z rybami. Wystawiamy. Mały podręcznik kierowcy. siedemdziesiąty czwarty rok. No, był Mateusz, na pewno by go to zainteresowało. Może jeszcze przyjdzie. No i tak patrzcie, kto tutaj mi odwiedził. Celinka i Mirek. <laughs> Co?
Życzę ci nie będziemy składać życzeń, bo to nie wypada, ale prezent możemy ci już dać.
O kurczę. Kurde, no dziękuję bardzo.
Ależ proszę bardzo.
To tego mam nie sprzedawać?
Zrobisz z tym co chcesz.
Kurde, normalnie. Za...
Ale chyba tego nie sprzedasz.
Zaskoczyliście mnie normalnie. Dobra, tutaj do fantów.
Życzenia ci złożymy we wtorek.
Dziękuję bardzo. <coughs> No, taka niespodzianka. Przeduru-, przedurodzinowa. Patrzcie, co ja od nich dostałem normalnie. Klima! Bez fotowoltaiki, tylko trzeba mieć mięśnie. Panie, wielkie dzięki. Jakie eksponat kolekcjonerski. Tyskie Pilsner. Trafi do, do gabloty. No to jest?
Broszkę.
pięć złotych. Aha.
Dziękuję serdecznie. Co prawda drobne, ale przydadzą.
Proszę. A pieniądz jest pieniądz. Dziękuję.
Co wam się nie podoba?
No nic no.
Nic, no właśnie, nic wam się nie podoba.
Patrzymy. Odłóż mi to.
Co?
Odłóż mi.
Odłóż mi to. Białka Tatrzańska. I powiecie, że żeście byli w Białce.
No w Bukowinie byłam.
Aha, no to liczy się, okej, okej.
No blisko. Bukowina, Białka to to, to samo, nie?
Okej, odkładamy. No i co? Robimy unboxing na żywo. <laughs> Już nie wiem, który. O, kasety. Mozart, Shell. Patrzcie, jakie taśmy. Elegancko. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Manie, klasyka. Snap. No kto nie znał Snapa? Znajoma okładka. Dob- dobrze, że Mirka tu nie ma, bo by mi się tutaj wtrącił w to.
Samantha Fox szukam.
No to szukaj, ja nawet nie wiem, co w tym jest. Może sobie obejrzeć, może coś wybierzesz. No i normalnie się czuję, jakbym w tej Biedronce pracował.
Nie, już.
Tylko wystawisz towar na drodze, wystawisz towar na, na drodze, sam się rozłoży już.
Tak, na promkę coś wystawili.
Ła. Wierzę, nie?
Ej. Wydamy. Proszę. Dziękuję. I co, znalazłeś coś? To Błan.
Mm.
Cios za ciosem. Kurde. To jest pierwsza płyta, to Błan? <laughs>
Płyta?
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siema, Daniel, cześć Daniel.
Cześć, Zosia. No, nie na krzyż. Czekaj, bo mamy konkurencję.
No to co chcesz zbierać za kasę?
No i patrzcie, co Mirek wypatrzył. Sandra.
C C Catch, Samantha Fox, no.
No. Mi George Michael, no i to Błan.
Dziewczyny tamtych lat.
Dobra, odkładam. Co, Zosia, kupiłaś coś?
Na drugi dzień już paczkę wypaliłem, wróciłem do palenia, to mi żona powiedziała, że byłem znerwicowany taki ten, że...
A tata coś ci kupił? Ale jesteś. Nic dziecko nie kupi, nic, nie.
Ja? Ja nie mam pieniędzy.
A widziałem, ile tych pieniędzy nakopałeś, kurde, i co nie mówisz?
Tata jest żonaty, to nie ma pieniędzy.
Aha, żonaty jest, to nie ma pieniędzy. No, to cała puenta tego wszystkiego. No, to już zostałeś podsumowany już. Chwila przerwy, chwila oddechu. Ludzi naprawdę bardzo dużo. U mnie to chyba jakiś w ogóle rekord tej sprzedaży będzie. Towaru dołożone, towaru troszeczkę dużo, dużo ubyło. No tak to, tak to wygląda. Dyskusje się odbywają. Flaming wisi. <laughs> Tutaj też już przerzedziało. No jest fajnie.
Patrzcie, jaki sprzęt. <laughs> Jest Max i kolej. Cześć, hejka siemka. Max to jest fascynat takich sprzętów. I oczywiście bezpieczna jazda w kaskach, tak? Musicie tak jeździć, nie? <laughs> Jest superancko. Także zachęcam też, podajcie na kanał do Max i kolej. Pociągi, pociągi są. Ro- rowery też masz, czy nie? Bo tak nie, nie kojarzę. Rowerów jeszcze nie. No, jest świetnie. Patrz, wygrzebałem takie dynamo. Przyda ci na pewno, trzymaj. <laughs> Już lecimy, co tam się dzieje. I tak w międzyczasie lampa się sprzedała. Co tam ciekawego jeszcze coś? Wygrzebałeś? No, coś tam może jeszcze znajdziesz.
Moment, moment.
Co tu macie?
Daniel.
Szklanki z uchwytami?
Ale ten
Ja, fajny, Władysław Łokietek.
Tak żebyście nie zapomnieli.
I Jan trzeci, Jan trzeci Sobieski mam w domu.
Czekamy na te lody.
Aha, to jest ta cała jakaś seria tego.
Chyba tak, bo tego za Celina go wypatrzyła. Taki brudny trochę, wiesz.
No to stare to brudno, nie?
Takie żeśmy go wzięli.
Musi być.
No. Fajnie.
Dlatego żeśmy ten trzy dychy dali.
A to jakiś, kurczę, nie wiem, czy coś wiesz tego, bo to gdzieś jest ten, ale nie znowu.
I to jest właśnie, nie? Fascynacja zakupami. I patrzcie, ci wszyscy ludzie tutaj, każdy czegoś szuka, nie? Swojego szczęścia i każdy jest zadowolony z każdej zakupionej rzeczy. Tak to wygląda.
Na loda.
No, <laughs> pa, towarzystwo się pomału rozchodzi.
Tak. No, cześć, cześć.
Czarna i Greg, Zosia i Daniel. A oni zostali.
Tak, wytrwali. Do końca zostają znowu.
No, fajno.
My też zostali.
No, a ja też zostanę taki zdecydowanie tak. I czas na relaks. <laughs> No, trzeba troszeczkę dychnąć. <laughs> Troszeczkę na tych nóżkach człowiek stoi. Uspokoiło się też troszeczkę.
No.
Chwila odpoczynku, przerwa. Czekamy przed kolejną falą.
W końcu można sobie posiedzieć.
A za co siedzisz?
Na całokształt.
O, o, to ten sam wyrok co jak. No. <laughs> Ale ogólnie jest fajnie. No tak, ja się już zaczynam pakować. Wszyscy zresztą też się pakują, a więc co, pomału kończymy. I co, Boguś? Kończymy, nie?
No kończymy, oczywiście, że tak. No już jest gdzieś koło pierwszej, także myślę, że
No, trzynasta do, dochodzi. I co, co powiesz o dzisiejszym dniu?
no dzisiaj był bardzo udany i, i fajny, taki radosny, powiem wam, pochichtaliśmy się trochę.
No, dużo, dużo odwiedzin, dużo roboty.
<laughs> Ludzi, ludzi było.
No w niektórych momentach to już nie ogarniałem tego wszystkiego, bo nagle przychodziły trzy osoby, coś chciały, trzy osoby kupowały, no i trzeba się każdym zaopiekować i zająć.
No. Tak.
Ale świetnie, targ staroci w Tychach ma coś w sobie.
No. By.
<laughs> Także świetnie spędzony czas. Jeszcze nie odczuwam tego zmęczenia, ale ja przyjadę do domu, to jak to mówią się, padnę na twarz.
<laughs> Delikatnie mówiąc.
Ja też.
E, no nic no, Bogdan, ja dziękuję Ci bardzo za wspólne handlowanie.
<laughs> Nie będziesz sam. No. Ja też dziękuję.
Fajnie się bawiło razem w sklep. Wam dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, to łapkujcie, oczywiście subskrybujcie kanał Pan Tata, wpadajcie tam do Bogusia, do Flaminga też wpadnijcie. Hejka, siemka, pozdrawiamy serdecznie i do zaś!
Padnijcie. No hej.